Niedawno na naszym kanale widzieliście Desmo 450, dopiero co zawitało do naszych salonów. Ducati nie zwalnia tutaj kroku. Ducati Desmo 250. Tutaj ewidentnie Włosi chcą zaznaczyć swoją dominację w tym segmencie, nie tylko tym najmocniejszym. I wiele o tym motocyklu nie wiemy jeszcze, wiemy, że będzie w 2026 roku już dostępny w lipcu w salonach. Mamy oczywiście Showę 49 mm skok, więc przepotężny. Widać, że to jest motocykl doposażony pod zawody. Oczywiście ta wersja konstrukcyjna, która będzie u nas w salonach, nie będzie aż tak wyścigowo dopieszczona, ale na pewno zostanie widelec od Showy, na pewno te rozwiązania, które znaliśmy z 450, zostaną tutaj wprowadzone, na pewno będzie zredukowana waga, znamy to również z 450, więc no słuchajcie, czekamy. Bardzo jesteśmy ciekawi, jak Ducati się będzie rozwijało, jeżeli chodzi o te klasy. Myślę, że możemy się spodziewać niebawem również 125. To jest w ogóle bardzo ciekawe rozwiązanie silnikowo, tak? No bo Ducati wcześniej w mono nie działało, dopiero 698 zostało wprowadzone w tym segmencie, później właśnie 450, teraz 250. Czekamy na to, co dalej.